Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem pokazać Wam pole. sześć lat bez nawożenia. sześć lat bez środków chemicznych, bez odchwaszczania. Od czterech lat certyfikowane ekologicznie. I w tym roku była uprawa zupełnie minimalna, bezorkowa. Właściwie był to po zbiorze, przed plonem była mieszanka zbożowo-strączkowa, a później talerzówka, uprawa agregatem bezorkowym na piętnaście centymetrów i siew. Błędem na tym polu jest jedynie to, że no, tym przedplonem była mieszanka, w której w skład wchodziło pszenżyto, które tutaj sobie też teraz rośnie. No i niestety ten materiał, który tu rośnie, nie będzie się nadawał jakby do kolejnego obsiania, Acz, aczkolwiek na mąkę jak najbardziej będzie się nadawał. Ale to, co głównie chciałem wam pokazać, to właśnie te sześć lat bez nawożenia. E, tutaj i w tym roku nawet, nawet brona chwastownik tutaj nie wjeżdżała. I sami to ocencie, jak to wygląda. Klasa ziemi tutaj między czwartą B chyba a piątą klasą. Tutaj jesteśmy w, może w takim troszkę lepszym punkcie. Wiadomo, tam gdzie piasek, to, to, to słabiej rośnie. Aczkolwiek nie wypaliło. Nie, nie ma tak, że tam w ogóle nic nie ma. Po prostu jest słabszy wzrost i tyle. Co do zachwaszczenia, no to nie wiem, czy widać to na filmie. Chabry, wyka, maki. Tu gdzieś jakieś tam niżej też są jakieś chwasty. Rosną sobie tutaj. Także no, dajcie znać, co o tym myślicie. Nie jest to z mojej strony żaden eksperyment, jest to zupełnie, zupełnie świadome działanie. I, i co? Ostatnio widziałem zdjęcia na tym, na e, gdzieś na jakimś portalu rolniczym ktoś pokazał, że e, zdjęcie jakiejś uprawy, której rolnik nie zastosował e, żadnego nawożenia. No i faktycznie uprawa wyglądała fatalnie. No i komentarze oczywiście, no to właśnie tak wygląda ekologia, nic nie rośnie. Myślę, że się będę powtarzał, ale powiem to jeszcze raz w tym filmie. Żyzność gleby nie wynika z nawożenia.
Naprawdę, nie, to jest, to jest, to jest mit. Nawożenie wpływać może ewentualnie na plon danej uprawy, ale nie wpływa na żyzność gleby, a czasami wręcz przeciwnie, ogranicza tą żyzność gleby przez to, że zabija pożyteczne mikroorganizmy, grzybnie w glebie. Ostatnio, ostatnio słuchałem podcastu, w którym pan wręcz powiedział, że dużo bardziej, dużo bardziej do niszczenia, do niszczenia tej, tej struktury mikroorganizmów w glebie przyczyniają się środki, środki chemiczne, mniej, mniej intensywna uprawa, którą tak się teraz potępia, uprawa płużna. Oczywiście ona jest destrukcyjna, jak najbardziej to widać na, na polach również w naszym kraju. Aczkolwiek myślę, że taka kombinacja e, intensywna uprawa płużna plus chemia, no to w warunkach suszy to to jest śmierć, nie? To ziemia jest martwa. Co widać po niektórych regionach Polski, nie będę wymieniał tych regionów, bo, no bo to nie jest tylko jeden region. Myślę, że tutaj u nas też na Dolnym Śląsku również. E, nie wiem, czy powiedziałem, że tu rośnie orkisz, tu rośnie orkisz. E, no i z tym pszenżytem, które w przypadku mąki nie ma problemu. Jest jedyny problem, że tego, tego, tego ziarna już nie użyjemy później do kolejnych zasiewów. Będziemy musieli kupić materiał siewny. Także to takie paski, co widzicie, to to było w którymś filmie, mówiłem, że po prostu siewnik mi nie siał. Teraz tego tak nie widać, tam sobie jakieś rosną chwaściki, próbują rosnąć. Eee, przejdę sobie kawałek dalej, żeby wam pokazać. Tutaj w sumie tylko tych chabrów i to jest głównie poprzeczka, dalej to jest w sumie czysto. Przejdę dalej, pokażę. Tutaj jeszcze tak nie widać tego zachwaszczenia. Zobaczcie. Już się wykłosiło wszystko tutaj. Tutaj oczywiście są chwaściki, sobie rosną różne, ale no mają trudno, ponieważ orkisz dosyć, dosyć mocno wyrasta i, i tak to wygląda. E, oczywiście to nie jest, to nie jest pole, które będzie plonowało sześć, siedem, osiem ton z hektara. Po pierwsze, orkisz nie ma takiego potencjału plonowania. E, po drugie, e, no oczywiście nie ma tutaj nawożenia, więc myślę, że w granicach dwóch, między dwie a trzy tony z hektara Tutaj jest do zebrania sześć hektarów. Można to sobie wszystko policzyć. Ceny zbóż. Mąka, mąkę od razu Wam mówię, że sprzedaję po dziesięć złotych za kilogram, a być może cena wzrośnie do taką orkiszową, ekologiczną. Więc to nie jest jakaś duża cena jak na ekologię. E, e, I kolejna kwestia, bo też takie komentarze gdzieś tam w internecie widzę, że rolnicy to ekologiczni to tylko dopłaty biorą. Tak, bierzemy dopłaty jak wszyscy rolnicy. Tak, mamy większe dopłaty, e, ale tak, po raz trzeci, tak, e, zarabiamy również pieniądze z naszych upraw, mimo to, że nie stosujemy intensywnych, intensywny, intensywnej uprawy. E, Co do wa- walorów i co do jakby walorów smakowo-zdrowotnych naszej mąki, no to sami sobie odpowiedzcie. Poza tym e, nasza mąka jest mielona bezpośrednio w małym młynie, nie ma tu żadnych dodatków, nie jest to przewożone żadnymi dziwnymi transportami, e, niewyczyszczonymi beczkami, e, z dodatkami, polepszaczami. Nic tutaj takiego nie ma. Mąka musi mieć parametry, oczywiście ziarno musi mieć parametry, żeby mąka była ok. I tyle. Tak jak, tak jak, tak jak przy, przy każdym rodzaju ziarna na, do konsumpcji. Muszą być parametry. No. Tam troszkę wieje, przepraszam, ale tam jest żytko. Podejdę wam pokażę. Tutaj widzicie taki pasek, no i tutaj sobie rosną paściki, oczywiście. No i ta poprzeczka faktycznie jest piękna, świetna, bardzo ładna. E, myślę, że panie, co sobie robią zdjęcia w rzepakach, mogą tu też przyjechać. Byleby nie podeptały, też przyjechać sobie tu porobić zdjęcia w takim pięknym polu. Podejdę do żyta. Żyto krzyca. E, pięknie wyrosło. E, chwasty nie mają szans żadnych. Przy tym wzroście jest dwa razy wyższa od orkiszu, dwa razy wyższa od orkiszu. Mojego wzrostu jest. Wyka oczywiście jest. No. No to kamera jest na wysokości moich, moich oczu, tak widzicie. Tak wygląda żyto krzyca. E, no. Myślę, że fajnie. Ja jestem zadowolony. Dobra. Chyba tyle, co chciałem powiedzieć w tym filmie. E, dajcie znać, co myślicie.
O takiej ekologii, można by było powiedzieć, e, troszkę e, niegospodarnej, ponieważ e, pewnie niektórzy myślą, że powinienem tutaj bardziej zadbać o tą uprawę. Ja myślę, że jej niczego nie brakuje, a wręcz przeciwnie, bioróżnorodność sprawia, że ta uprawa rośnie, ma się dobrze, jest zdrowa i będzie na pewno z tego pyszny chlebek. No to tyle w tym filmiku. Trzymajcie się, cześć.